Witam serdecznie wszystkich kolekcjonerów. Dzisiaj wyjątkowy dzień, ponieważ za chwilę rozpoczniemy naszą 45. aukcję premium. Aukcje stacjonarne naszej firmy to od lat, od 2010 roku, jedno z największych wydarzeń numizmatycznych. Staramy się zgromadzić najrzadsze walory z całego świata. Tu kładziemy nacisk głównie na jakość, na rzadkość, nie na ilość. Pozycja 47 to dukat z 1546 roku Zygmunta Starego, menniczy egzemplarz, po raz pierwszy taki dukat w ofercie w Polsce. Mam 800 tysięcy złotych na sali, mam 810 tysięcy złotych po raz pierwszy, mam 820 tysięcy złotych, mamy 850 tysięcy złotych, 860 tysięcy złotych i mamy najdrożej sprzedanego polskiego dukata na polskim rynku. 860 tysięcy złotych, gratulacje.